Sekcja F. To nie tu. Potrzebuję pomocy. Nie da się tego przeczytać. Cmentarz jest bardzo stary. Może mieć grabarze pewnie go zapomnieli. Napis się zatarł. Grabarze pewnie go zapomnieli.
Jest tu coś jeszcze do klikania.
Sekcja P?
Ogólnie tylko po to tu chodzę, bo widziałem, że było jakieś achievement z cmentarzem. Coś co tu było. O właśnie, znajdź wszystkie ciekawe miejsca na cmentarzu. Kartografia. Jest takie coś. Ciekawe miejsce. Ciekawe, co to znaczy. No i a tutaj coś było. Nie, to był tylko taki skrót chyba.
Ach, nieczytelne. Sekcja O. To tu!
Nie, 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 nie. Dziękuję bardzo. Tu jeszcze nie przyjdziemy. Okej, dobra. Schodzimy w takim razie. Sprawdźmy, co my tu mamy.
Nie da się tędy przejść. Muszę znaleźć inną drogę. To nie tu. Potrzebuję pomocy.
Ale już sobie znakomicie radzę.
Napis się zatarł.
Tylko zwiedzam. O, kibelek.
Grabarze przechowują tu swoje narzędzia. Potrzebny jest klucz. Ale zamek nie wygląda na zbyt solidny. Potrzebny jest klucz. Ale zamek nie wygląda na zbyt solidny. Sekcja G.
Okej.
Sekcja K.
Tu coś może było? Tu chcę przejść, no gdzie idziesz? A że się nie da, no dobrze, niech ci będzie, nie.
Ślepy zaułek. Muszę zawrócić.
Okej, kolejny ślepy zaułek.
Nie da się tego przeczytać. Sekcja D. Cmentarz. O Boże.
Czekaj, to już jest początek? Tyle? Chwila, moment. Pójdźmy tędy. O, to tutaj mamy kilof, komórka z narzędziem, mechanizm.
Czy jest coś, w czym mógłbym ci pomóc?
Chyba to nie tak. Musisz być moimi oczami, Oskarze.
W porządku. To zawołaj mnie w razie potrzeby.
Czekaj, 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 czekaj.
Czyli torba. Znowu.
Wiem, Oskarze, wiem. Sekcja O8 jest tam. Nie mam czasu błądzić po tym labiryncie.
Okej, dobra, użyję to tak. Ciekawe, co to zmieni.
Zanim wrócę, muszę znaleźć sekcję O8. Ja muszę wiedzieć.
A, w sensie, dobra, to jest nakierowanie. Że możemy sobie po prostu dzięki niemu mapę sprawdzić.
Sekcja D.
Dobra, tu jest sekcja D.
Nakierujesz mnie, Oskarze?
No dobrze.
Sekcja D jest tu. Zobaczymy, co tu będzie. Tu kilof. Zejdź.
Napis się zatarł.
To jest ta komórka, tak? Tak.
Pomożesz mi?
Co ona by beze mnie zrobiła?
Tu jest komórka z narzędziami. Tu jest sekcja O. Tutaj coś może. Czy tędy? Albo nie, tutaj tędy. Tu chodź. Zobaczmy, co tu jest. Jeszcze nas nie było. Nie, tu byliśmy. Kurczę, i co to tyle tu jest tylko? Takie trochę...
Oskar!
Ja myślę, ona działa.
No i to jest wejście.
To mi się podoba.
I tu coś nie będzie może. A my musimy się wrócić po ten kilof po prostu i tyle. Wróćmy się po kilof. Może teraz będziemy mogli go podnieść. Sprawdź. Biegnij tu.
Grabarze pewnie go zapomnieli.
Nie mogę go podnieść.
Grabarze pewnie go zapomnieli. Cmentarz jest bardzo stary. Może mieć nawet setki lat.
No dobra, ale to nie zmienia faktu, że coś trzeba zrobić, czy o co chodzi?
Napis się zatarł. Pokieruj mnie, Oskarze!
Tu jestem. To jest ślepy zaułek i tu jest F. A, tu nic nie ma. No dobra, to idziemy z powrotem do tego O i tyle, no. Może później trzeba coś będzie zrobić.
Ślepy zaułek. Muszę zawrócić.
No co, mieliśmy się chyba tu spotkać, tak? Gdzieś. Obejrzyj.
Anna Rose, 38, odeszła w lepsze miejsce.
Witam bardzo serdecznie.
O nie. Co? Co się stało?
W sanatorium Dana niestety podupadła na zdrowiu. Jej ataki kaszlu, ciąża i stres związany z trudną sytuacją Leona gdzieś w Baltajarze. Nie mogła sobie z tym wszystkim poradzić. Przed porodem lekarze wprowadzili ją w stan śpiączki. Nastąpiły komplikacje, a gdy się obudziła... Straszne wieści przekazali jej rodzice. Dziewczynkę od razu pochowali.
Dlaczego brązowy cień nie dopadł Dany? Przecież wtedy rządzili Ostertalem.
O, w końcu by ją dorwali, na pewno.
A później?
Dana stała się bezpłodna w wyniku komplikacji w czasie tego porodu. Została więc w sanatorium jeszcze kilka miesięcy. Była załamana, biedactwo.
Więc to tak przeżyła pogromy.
Tak, ale wcale nie była bezpieczna.
To co było dalej?
Dana straciła wszystko. Rodziców, dziecko, Leona. Gdyby mnie tam wtedy nie było, pewnie by się poddała. Ale ja musiałam wyjechać. Każdego roku zapraszano mnie do Londynu na przeróżne wydarzenia artystyczne. Mogłam więc składać raporty w siedzibie brytyjskiego wywiadu, nie wzbudzając podejrzeń brązowego cienia. Postanowiłam zabrać Danę ze sobą.
No to już wiemy, co się wydarzyło. Smutno. Czyli chyba nie jesteśmy rodziną.
Dana mieszkała w Londynie przez 6 lat. Znalazłam jej mieszkanie i załatwiłam pracę u nas w MSZ. Nie miała rodziny, przyjaciół i w pewnym sensie życia. Każdą minutę spędzała w pracy, na swój sposób walcząc z tymi, którzy zabrali jej wszystko. Dostawała awans za awansem i wkrótce była jedną z osób koordynujących działania grup ruchu oporu na terenie różnych okupowanych państw Europy.
Dobrze, Dano, skup się. Admiralicja chce, żebyś zaznaczyła na mapie wrogie jednostki zgodnie z raportami.
Dwie baterie. Pocisków ziemia, powietrze przemieszczają się w kierunku Dover. Wybrzeże Francji. O tutaj, tak? Aha, w kierunku Dover. Czyli tutaj. Razy dwa.
Dywizja czołgów opuszcza Cherbourg, by dotrzeć do baterii pocisków ziemia-powietrze pod Brestem. Cherbourg. Czołgi. Pocisk. Bateria pocisków ziemia-powietrze przy Cayenne nadal jest aktywna. Cayenne. Cherbourg, Morze Północne. Na Morzu Północnym nadal stacjonuje łódź podwodna. Dwie z trzech łodzi podwodnych stacjonujących na Morzu Celtyckim odpłynęły do Cherbourga. Łódź podwodna opuściła Cherbourg, by dołączyć do tej przy Breście, czyli Morze Celtyckie jeszcze łódź podwodna. Coś jeszcze? To jest Cherbourg, Morze Północne. Dwie z trzech łodzi podwodnych stacjonujących na Morzu Celtyckim odpłynęły do Cherbourga. Okej, co ja tu źle zrobiłem? Łódź podwodna opuściła Cherbourg, aby dołączyć do tej przy Brzeście na północy Oceanu Atlantyckiego. No tu jest Brześć. Łódź podwodna. O, dobra, tylko tego było potrzeba.
To chyba wszystko. Junta!
Dana, skarbie, możesz mi tu mówić Janet, pamiętasz?
Wybacz, ale nie mogę się przyzwyczaić. Dla mnie zawsze będziesz rudą Juntą.
Świetnie, pewnie mogę za to podziękować Leni, hm? Zawsze byłaś dla niej zbyt pobłażliwa.
Oj, odpuść jej. Co tutaj robisz? Tak dobrze cię widzieć.
To co zwykle, moja droga. Pewna galeria zaprosiła mnie na konferencję, więc skorzystałam z okazji, żeby złożyć raport. Ale obawiam się, że to się szybko nie powtórzy. Coraz trudniej jest opuścić okupowane terytoria. Nawet takiej słynnej artystce sprzyjającej cieniowi jak ja. Ale mów, jak się czułaś, kiedy mnie nie było?
Więc Leon zaginął i prawdopodobnie od 7 lat leży martwy gdzieś w Baltajarze. A z kolei moi rodzice... Możesz się domyślić. Ale wszystko zaczyna przypominać jakiś sen, Junto. Odległy sen. Zwłaszcza ona. A ja nie chcę, żeby... No wiesz, żeby ona, moja Aneczka, po prostu zniknęła. Ja przepraszam, Junto, ale czy możemy zmienić temat?
Oczywiście, kochana.
Co to jest?
Więcej pracy dla ciebie.
O!
Tak. Alianci potrzebują kogoś do operacji ruchu oporu na okupowanym terenie. I poprosili o ciebie. Ale prawdę mówiąc, Dano, nie jestem pewna, czy to dobry pomysł.
Dlaczego? Zgłaszałam się do udziału w operacjach. Zostałam przeszkolona.
Wiem, Dano, ale ta operacja będzie w Ostertalu. Tuż obok Wagen, właściwie.
Rozumiem.
Słuchaj, nie musisz odpowiadać w tej chwili. I nikt nie będzie cię winił, jeżeli odmówisz. Wiemy, że nie masz z tym miejscem dobrych wspomnień. Możesz to jeszcze przemyśleć. Ale zanim udzielisz odpowiedzi, musisz zidentyfikować grupę ruchu oporu, która wykona operację. Wszystko wyjaśniono tutaj. Oczywiście sprawa jest ściśle tajna. Musisz więc przejrzeć wszystkie dokumenty tu, w tym pokoju. Skorzystaj z tego urządzenia.
Ale nie wiem, jak to zrobić.
Na pewno dasz sobie radę. Zawsze byłaś sprytna, moja wirtuozko. Do zobaczenia.
No, to biorę się do roboty.
To może być ciekawe.
<laughs> Vorarlberg pewnie. Któż by inny.
To pewnie służy do wymieszania powietrza sprężonego z rozrzedzonym w odpowiednich proporcjach. Jeśli dobrze rozumiem działanie tego czegoś, ciśnienie musi być wysokie w lewej rurze, ale niskie w prawej. Najczęściej wykorzystywany przez aliantów myśliwiec. Pewnie zawdzięczam mu życie, jak my wszyscy. Mamy tyle pracy. Toniemy pod papierami i problemami. Wygranie wojny widać wymaga czasu, a tego nam naprawdę brakuje. Kto by pomyślał, że wybuchnie wojna, która obejmie dosłownie cały świat. I to po raz drugi w ciągu jednego pokolenia.
O matko, co za problem z chodzeniem.
Głuptasie, to nie tak. Spróbuję inaczej.
Dina. Wywiad. Okupacja. Wyzwolenie. Ruch oporu. Temat. Grupy. Polska, Hiszpania. Osterdal.
Dobrze, zobaczmy.
Zidentyfikuj grupy ruchu oporu z Wagen. Wagen. Przebiśnieg. Artysta z gór. O kurde! Co?
Przebiśnieg. Przypadek. To na pewno przypadek.
Artysta z gór!
Pseudonim przywódcy grupy.
No, chodź tutaj, mój śliczny przebiśniegu.